Siemaneczko moi drodzy, z tej strony jak zwykle Miss Aga. W dzisiejszym filmie zrobię sama, sama samiuteńka piasek kinetyczny. Ale zanim zaczniemy zabawę, to chciałam wam coś ogłosić. Na kanale Studio Tymbark pojawił się film z moim udziałem. Tak, ze mną, z Miss Agą. <laughs> Razem z Pawłem Malinowskim, Jasiem Dąbrowskim i Lukasem T V byliśmy rodzeństwem, a nasza mama pranksterka robiła nam kawały. Przyznam wam szczerze, że lekko się stresowałam tymi nagrywkami, bo to były takie moje pierwsze, większe nagrania. Musiałam pojechać aż do Warszawy i mam nadzieję, że spodoba wam się moja rola, którą tam odegrałam, więc koniecznie wbijcie na ten film. Macie link w opisie i w przypiętym komentarzu i zostawcie tam jakiś fajny komentarz, na przykład kochamy Miss Grażynkę i tylko my będziemy wiedzieli, o co w tym chodzi. <laughs> Zaczynamy w takim razie zabawę i eksperyment. Tak, moi drodzy, to będzie eksperyment, ponieważ będę robiła piasek kinetyczny po raz pierwszy, ale obejrzałam bardzo dużo różnych filmów na YouTubie, przeczytałam wiele artykułów i moim zdaniem wybrałam taki przepis, który wychodził najczęściej. Żeby przygotować piasek kinetyczny, będziemy potrzebowali oczywiście jakąś miskę i jakąś łyżkę, najlepiej jak największą, szklankę mąki i to najlepiej ziemniaczanej, można użyć też zwykłej, ale w tych przepisach, gdzie używali właśnie mąki ziemniaczanej, ten piasek kinetyczny wychodził po prostu lepszy. Skrobia ziemniaczana jest po prostu troszeczkę inna niż te zwykłe mąki. Jak widzicie, ona się tak bardziej lepi i dlatego wydaje mi się, że ona będzie dużo lepsza. Potrzebujemy jeszcze z pięć sześć łyżek płynu do mycia naczyń, barwnik spożywczy, ja akurat mam tutaj taki w proszku i w kolorze zielonym, ale wydaje mi się, że można bez problemu użyć też takiego w płynie. Przygotujcie sobie też coś dobrego do picia, jeżeli już się zmęczycie ugniataniem tego piasku kinetycznego. Najważniejsza rzecz została na sam koniec, czyli piasek, którego zapomniałam przygotować i nie wiem, co teraz zrobić. Adrian, bracie, skoczysz mi na plażę po piasek?
No dobra, pomogę ci.
Łatwo nie było.
A niby co jest ciężkiego w zbieraniu piachu? Odmierzamy dwie szklanki piasku. Najlepiej chyba by było użyć takiego zwykłego piasku dla ptaków, albo który się używa do terrariów. Ale jako że ja mieszkam obok morza, to stwierdziłam, że chcę mieć piach z plaży. Niestety ten piasek jest trochę brudny i ma w sobie różne niespodzianki, takie jak na przykład liście, ale myślę, że to będzie dodatkowe urozmaicenie. <laughs> Wrzucamy nasz piasek do miski, dosypujemy do niego mąkę i wszystko razem staramy się jak najlepiej wymieszać, tak porządnie. Teraz to wygląda trochę jak piach ze śniegiem. Przelewamy wodę do jakiejś większej miseczki i dolewamy do niej płyn. Ten płyn musimy też porządnie wymieszać z tą wodą.
Uuu, zaraz nam się tutaj pewnie zacznie bąbelkować.
Możemy teraz do tego całego naszego zajzajeru dodać troszeczkę tego barwnika. Wow, zobaczcie, jaki zrobił się ładny kolor. Następuje teraz chwila prawdy i dodajemy ten zajzajer do piachu. Ale nie wiem, czy nie przygotowałam za dużo tego płynu. Zdecydowanie go jest chyba za dużo. Lepiej dodać na samym początku mniej tego płynu niż za dużo, bo później będziemy po prostu musieli sporo tego piachu dosypywać. A tak zawsze możemy po troszeczku dolewać wody i tworzyć tutaj tą naszą masę. No dobra, chyba jednak trzeba dolać jeszcze ociupinkę. Hop. Powiem wam, że ta konsystencja jest prawie dobra, bo zobaczcie, naprawdę niewiele mi się lepi, ale wydaje mi się, że trzeba chyba dodać jeszcze trochę tej mąki. Przyznam wam szczerze, że kolorek jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, tylko niestety farbuje ręce, więc jeżeli nie chcecie mieć zafarbowanych rąk, to po prostu najlepiej nie używajcie żadnego barwnika. Musimy spróbować coś z tego ulepić. Ciekawe, czy nam się uda, czy się po prostu to raptem nie rozwali. Przyznam wam szczerze, że to nawet jakoś wyszło. Zobaczcie, serduszko się trzyma, nie rozwala się, nie pęka, ma tutaj jakieś dodatkowe niespodzianki w postaci liści, <laughs> ale nie przejmujmy się tym. Ale niestety ten mój wyrób do końca takiej prawdziwej konsystencji piasku kinetycznego niestety nie ma. Bo po pierwsze brudzi ręce, no i piasek kinetyczny chyba tak bardziej się przelewa. A to troszkę mi się kojarzy z ciastem, które <laughs> można upiec i później zjeść. Ale jako że lubię eksperymentować, to dodam do tego wszystkiego pianki do golenia mojego brata.
Zobaczymy, czy to coś zmieni. <laughs> Mam nadzieję, że zaraz mi tutaj to wszystko nie wybuchnie, <laughs> bo wygląda to trochę podejrzanie. W ogóle słuchajcie, teraz to wygląda, jakbym bitą śmietanę mieszała z jakimś dobrym ciastem. Stwierdzam już teraz, że zdecydowanie za dużo dodałam pianki. <laughs> Co tu się stało? No nie, co ja robię? Chyba niestety zepsułam tą masę. Zobaczcie, co się dzieje. Ona się cała łamie i w ogóle się nie klei. Jestem szalona, ale spróbuję dodać jeszcze do tego trochę oleju. Takiego zwykłego oleju do smażenia. Zobaczymy, co wtedy się stanie. <laughs> Wydaje mi się, że teraz z tego to się zrobił trochę taki glutek. Hmm, powiem wam, że ciekawa nawet konsystencja się zrobiła. Przez dodanie tego oleju zmieniło to zupełnie konsystencję, mimo tego, że jest to mega lejące. Zobaczcie, jak to śmiesznie spływa. To nie brudzi aż tak rąk przez ten olej, bo on po prostu jest tłusty i się odkleja od naszych dłoni. No ale powiem wam, czy tak wygląda piasek kinetyczny? Spróbujcie ocenić sami, która wersja mojego piasku kinetycznego była lepsza. Ta pierwsza czy ta druga? No muszę wam powiedzieć, że robienie tego piasku kinetycznego nie było zbyt łatwe. Nie było. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich filmów D I Y na moim kanale, zostawcie sporo łapek w górę i nie zapomnijcie teraz obejrzeć na kanale Studio Tymbark filmu z moim udziałem. Wyświetla wam się teraz tutaj na ekranie, więc rachu ciachu, szybko idźcie oglądać i komentujcie. Papatki!